Cześć, witajcie, z tej strony Pirackie Klocki, a dzisiaj zapraszam Was na zestaw y, z LEGO City, seria cztery plus, ratowanie tutaj zwierząt, zestaw taki weterynaryjny. No i jak ja go zobaczyłem tylko od razu w przeciekach, od razu wiedziałem, że musi być w mojej kolekcji, że to jest jeden z takich pierwszych moich zakupów. No i tak było. Drugim zakupem było oczywiście dla mnie zestaw z tymi oto wydrami. Jeszcze go postaram się pokazać na kanale. No ale przechodzimy już do oglądania tego. No i tutaj elementem, dla którego głównie kupowałem ten zestaw, były zwierzaki. Bez zwierzaków bym się nie zdecydował na ten zwierz- zestaw i stwierdzam, że chyba dużo osób też by się nie, z, nie pokusiło, chyba że ktoś akurat by jakąś weterynarię budował albo jakąś lecznicę dla zwierząt. No i tak się prezentuje pierwszy nasz tutaj ten piesek, ten mopsik francuski. Ja go nie miałem w takim umaszczeniu w swojej kolekcji. No i się bardzo cieszę, bo on chyba był tylko przy sprzedaży minifigurki kolekcjonerskiej tego pana Francuza. No i ja tej figurki nie miałem, dlatego się cieszę, że mam tego pieska. Dalej. Mam tutaj jeszcze drugiego zwierzaczka, kotka. Przypomina mi mojego kotka prywatnego, którego miałem w domu, niestety bardzo krótko, chyba tylko dwa dni jakieś. No niestety z przyczyny, że moja mama okazała się, że ma na niego uczulenie. No ale szkoda, jest cały czas w mojej pamięci, bardzo był fajnym kotkiem, nawet przez dwa dni. Fajnie, że chociaż mogłem go mieć przez dwa dni. No i naprawdę ten jest bardzo tutaj ładnie zrobiony, tutaj ma taki szaren pod, pod pyszczkiem, futerko jaśniejsze. No i tutaj ładny ten pyszczek zrobiony jest, taki naprawdę szczegółowy. Może tutaj by się przydał coś na boczku, ale no nie ma aż takiego oparcia, ważne, że chociaż jest od przodu ładnie zrobiony. No i tak dzisiaj nie sztampowo, pokażę jeszcze figureczki. Pierwszą mamy panią tutaj, panią weterynarz. Ona taki ma torsik, ten pan i nóżki ma też takie same torsiki, nóżki. No i ma tutaj strzykawkę i tutaj butelkę z jakimś może mleczkiem yy, dla kotka. No i ten pan, jak mówię, ma identyczny strój, niczym się nie różnią. O, yy, o, takie same stroje. Dałem mu tutaj kostkę, no i jest po prostu zadowolony ze swojej pracy, nie ma alternatywnej minki. No i uważam, że te figurki można by było używać jako jakichś lekarzy, doktorów, jakby ktoś na przykład budował szpital, no to uważam, że to nie jest głupi pomysł. Tutaj mamy jeszcze jakieś ciasteczka, kostkę, co prawda jedna kostka, jedno ciasteczko było zapasowe, ale już tutaj dorzuciłem. Dalej mamy tutaj wóz leczniczy, no i tutaj fajny ma ten nadruk, no fajnie jest nadrukowany. Zderzak no nie jakoś nie najgorzej wygląda. No tylko się tak zastanawiam, do czego ten nadruk wykorzystam, bo ma duży potencjał, ale nie wiem, do czego go wykorzystam. No tutaj jak do karetki w sumie w zasadzie, albo jakiegoś radiowozu policyjnego takie duże światła ma. No tutaj jak zawsze w czterech plusach uproszczenie w pełno.
Tutaj takiego nawet fotelika nie ma, szkoda, by się przydał. Tutaj ma tutaj przyczepę, no i plus za nadruk, ja lubię to w tej serii. No i tutaj te światła, no tutaj uważam, że chyba lepiej by to wyglądało, jakby było na odwrót, ale z drugiej strony to przytrzymuje klapę, więc nie wiem, jak jest lepiej. No i tutaj można te nosze dla kotka włożyć. No i po prostu kotka można przewozić. No taki, no wiecie, no taki pojazd, no widać, że od razu na części pójdzie. Nie wiem, co mam zrobić najbardziej to z podwoziem, zawsze mi zostają i ja mam później problem, co z nimi zrobić, bo to jest jednak kłopotliwe. No ale naprawdę uważam, że zestaw udany, jak dla zwierzaczków to naprawdę warto. No wiecie, to jest cztery plus, więc nie wiem, jak go za bardzo ocenić, no bo tak już nie patrzę pod takim kątem jak kiedyś. Chociaż cały czas pamiętam, jak dostałem swojego pierwszego zestawa, ze, swój pierwszy zestaw cztery plus. Pamiętam, mm, już kupo-, wcześniej dostałem normalne City, nagle cztery plus i ja wtedy jeszcze Juniors. No i wtedy mówię, kurczę, ale dlaczego to jest takie proste? Pamiętam, że tego nie rozumiałem. Myślałem, że jest duplo i od razu jest normalne City. No i nie ma czegoś takiego pomiędzy, a to jednak okazało się, że jest coś pomiędzy. No i naprawdę nie mam pojęcia, jak to mam ocenić ten zestaw. No może już dam mu dziesięć na dziesięć, no bo te zwierzaczki jednak są tego warte, no ja lubię zwierzaczki, więc yy, po prostu taka nota. Dzięki za oglądanie i do następnego odcinka, cześć!